Pobite kamienie, Pobiti Kamuni, Pobiti Kamani, Kamani po polsku. Zapraszamy turystów do zwiedzenia kamiennego zasw, <laughs> nie wiem, długość około, tak, 800 metrów.
Las.
Fantastyczny kamienny wiek lasu ocenia się na 50 milionów lat. No nieźle. No i tutaj jest wejście. No i słuchajcie, <laughs> to jest wielbłąd podobno. Jesteśmy w tym lesie kamiennym. Bardzo miły tutaj pan. Idziemy. Coś wam zaraz powiem niesamowitego, bo tutaj obok, zacznę od parkingu najpierw i zaraz będę przy tych kamieniach. Tutaj obok jest parking. Zaparkowaliśmy na tym parkingu, idziemy tutaj, a tutaj pani nam mówi, tutaj, która sprzedaje tutaj bilety, żebyśmy nie parkowali na tym parkingu, bo były akcydenty. <laughs> Accident mówi tutaj, że tify grasują, tak? I kazała nam postawić auto tutaj. I słuchajcie, rzeczywiście ten samochód postawiliśmy tutaj, nie? Tak jak mówiła. A zanim tu dojechaliśmy, no to mówię, kurczę, czemu ci ludzie nie stoją na parkingu, tylko tutaj? No, niesamowite, co? Że tutaj trwa, idzie się 800 metrów. No właśnie. Ale mówi, że to godzina schodzi. Lekko zobaczyć to wszystko. A więc lepiej auto tu. No, patrzcie. Czyli jednak kradną, okradają. Mało tego, jeszcze mówiła, że jeżeli tam chcemy zostawić, to wszystkie dokumenty, wszystkie wartościowe rzeczy wyjąć z samochodu, nie? No ale to słuchajcie, całego misia nie wyjmę. Dobra, słuchajcie. Pan mówi trochę po polsku, śmieszne rzeczy nam tu poopowiadał. Poopowiadał nam o erozji, że kiedyś to był... Jak to było? Kiedyś był tutaj teren wypełniony wapieniem, skałami wapiennymi, miękkim podłożem generalnie, piachem i tak dalej, ale z takimi rdzeniami, że tak powiem, które pozostały po procesach erozyjnych. Czyli deszcz wypłukał przez miliony lat, wypłukiwał ten wapień, wypłukał piach i zostało to, co jest skałą. To, co jest skałą.
A to jest jakby na plaży.
Tak. To jest jakby na plaży, słuchajcie, to jest właśnie piach. No taki miał tutaj pan przekrój rysunku. Tak.
I to powiedział, że to jest bułgarskie Stonehenge, czyli no, miejsce również kultu w dawnych epokach, dla ludzi pierwotnych i tak dalej, i tak dalej. Zaraz wam powiem, bo tu są różne legendy, prawda, Agnieszka?
Mhm.
Są legendy, że tutaj pobiły się jakieś olbrzymy, rzucały do siebie takimi włóczniami i tak dalej.
To nie jest ten z herbatki.
Tak. To jest herbatki. Pan powiedział, że na herbatce jest, mówi, jak się rodzą dzieci, to on wie, jak w Polsce się mówi, że jest bocian.
<laughs> Że jest bocian.
I ten bocian był, ale tam dalej. <laughs> A to jest symbol po prostu czegoś innego, tak? No i taki to śmieszny pan. No taki żartowniś trochę i tak dalej. Oczywiście jest tutaj z przewodnikiem jeszcze opcja, pani mówi, no ale z przewodnikiem angielskojęzycznym. Wtedy mówi, zwiedza się jeszcze trochę więcej, ale największe rzeczy to są tutaj, tak? Te 800 metrów trzeba przejść. Czy chcesz tutaj zdjęcie?
No to już jak będziemy wracać.
Dobrze.
Boże.
Bo tutaj są, tutaj są. W każdym bądź razie inna legenda mówi o czym to? No jedna o olbrzymach, tak? Że to było miejsce bitwy. Jeszcze inna mówi, że mamy tutaj do czynienia z takimi strzałami jakby też olbrzymów, tak? Że oni te strzały rzucali, powbijały się w ziemię i tak dalej, i tak dalej. I stąd to wszystko. Stąd to wszystko jest. Generalnie, że na tych terenach żyły olbrzymy, tak? Którzy zgrzeszyli przeciwko bogom. Aby ich ukarać, bogowie zamienili ich w kamienie, tworząc las z potężnymi kolumnami przypominającymi ludzi. I stąd ta nazwa Pobite Kamienie, nie? To jest jakby tak wprost idzie z tej legendy, że właśnie. Oczywiście są różne wersje. Jest legenda o miłości, o ofierze, o pięknej dziewczynie, młodym chłopcu, którzy zakochali się w sobie, mimo tego, że pochodzili z dwóch wrogich rodów, a więc coś jak Romeo i Julia. I kiedy ich miłość wyszła na jaw, tak, tron. No. Spotykali się potajemnie, błagając bogów o pomoc. W odpowiedzi na ich dramat bogowie zamienili całą okolicę w kamienny las, by nikt więcej nie doświadczał podobnego cierpienia. Czyli, no właśnie, podobna historia do Romea i Julii. Są legendy o walce dobra ze złem. Wiadomo, przez wieki, wieki, wieki całe różni ludzie różnie opowiadali. Miejsce jest wyjątkowe. Wierzy się też, że jest to miejsce energetyczne, dlatego ludzie często dotykają tych kamieni, aby czerpać energię z ziemi. Na pewno jest to miejsce z duszą, natomiast no zasmuciło mnie takie właśnie, że o, uważaj, bo mogą cię tutaj okraść, nie? Także,
No ładnie. Tam jest, będą coraz większe. Tu grzyb. Grzyb pan mówił.
a jest, pan mówił, że grzyb, rzeczywiście jest grzyb. Różne utwory skalne, czyli pomieszanie różnych materiałów nastąpiło, nie wiem, czy to z wyrzutu wulkanu na przykład, w pradziejach Matki Ziemi, że obdarzyła ten teren niejednorodną strukturą, prawda? Czyli były właśnie takie rdzenie, jakby, nie wiem, marmurowe, to nie wiem, czy to jest marmur, w każdym razie skała jakaś, o. Bardzo twarda, bardzo twarda skała i lotne piaski, plus wapienie, nie? Plus wapienie. To, co zostało, to są właśnie pobite kamienie.
No i będzie jeszcze taki kamień z dziurą. Ale gdzie to nie wiem.
Tak, tam trzeba iść, bo tam mówisz, tam się dochodzi do takiego, no rzeczywiście widać stąd. Tutaj też stoją kamienie.
A jak się przejdzie przez tą dziurę, to się będzie zdrowy. <laughs> Gorzej jak się tam utknie.
Ja pewnie utknę, bo no Agnieszka ma szansę przejść.
<laughs>
Tak, to jest grzyb, to będzie grzyb, to będzie jakiś pielgrzym.
No nie widzę tej dziury. Tak.
Tam dalej to same pielgrzymi, a rodzina też jest.
Rodzina, powiedział, że gdzieś jest rodzina, ale szukamy.
Że gdzieś jest rodzina, dwa duże kamienie i dziecko i pies.
Z psem. Psem. I pies. <laughs> I jest samotnik.
Tak. A te silosy na horyzoncie to już niestety nie kamienie, to już sztuka nowoczesna ludzka.
Ale kurczę, tu jest jakieś po plaży.
Tu jest normalnie plaża, słuchajcie, tu jest piasek jak nad morzem, gdzie przed chwilą w sumie byliśmy. No, nad morzem. I wiatr taki wieje teraz, taki trochę ochładzający jakby z nadmorza, no. To rodzina może być to, tam takie dwa stoją, ale z drugiej strony mogą mieć oseskę małego kamienia, dziecko.
Także słuchajcie, bądźcie grzeczni, bo was tutaj bogowie zamienią w takie ostańce skalne. Wszędzie widzę jest schodzone przez ślady, więc
No generalnie się tu chodzi.
generalnie się tu chodzi.
Jezu, ale co było na końcu? Jaskinia? Nie, coś ona mówiła w głąb.
No tak, że tam jest jakby więcej. No rzeczywiście jest to więcej, nie? No idziemy, zobaczymy. O, jest bocian.
Gdzie?
Ale na niebie, słuchajcie.
Tam. <laughs> Jest.
A tutaj nawet drzewo się zasadziło. To chyba jest rodzina.
Nie.
Nie, nie, to jest samotny, ale dziecko jest.
A oni tak przychodzili.
To samotna panna z dzieckiem.
<laughs>
Tutaj.
No może być.
Procesy erozyjne, tak? To będzie rodzina Agnieszka. Tylko było zdjęcie tak z boku, nie? Że obok, wiesz, stoją, nie?
Jest.
Tu. A tam, o tam, ogon ma. Tu pies, tu dziecko, tata, mama.
A jeszcze... No może.
Tak, to jest coś jakby Stonehenge bułgarskie albo, no nie wiem, kamienie z Wyspy Wielkanocnej. Chociaż tamte to były rzeczywiście ludzką ręką kute.
Tutaj przyroda.
A tutaj przyroda. Miliony, miliony, miliony lat procesów erozyjnych, no ale też miejsce święte, nie? Dla wielu kultur. Kto tutaj przyjechał w pradziejach, to czy też najechał, no to tłumaczył na swoje jakoś. No tutaj też coś jest.
Słyszę głosy, chyba tam zwiedzają.
Głos słychać, osoby nie widać. Może to głosy z dawnych epok. Tam są.
A tam.
Tak, dużo jest tutaj takich ostańców, widzicie. Także sfilmuję wam praktycznie dużo. Bilet powiedzieliśmy 5 lewa od osoby.
Bez przewodnika.
5 bez przewodnika.
Nie wiem, ile z przewodnikiem, bo ona nie powiedziała.
Nie, nie wiem, nie pytaliśmy, bo
Tylko powiedziała, że jesteśmy za późno.
za późno jesteśmy. Tu jakoś. No właśnie. Nie, ja tutaj nie przejdę, słuchajcie. To mowy nie ma.
No nawet ja nie
Agnieszka twierdzi, że przejdzie, że jest tak szczuplutka, ale nie wiem. Chyba że Agnieszka tutaj. O, to tu trzeba przejść. Słuchaj. Zobacz. Dajesz. <laughs> Nie, Agnieszka też tutaj mówi, że nie przejdzie. Chciałaby, ale...
Ale się nie zmieści.
<laughs>
To nawet dziecko się nie zmieści.
No, bardzo malutkie chyba.
Nie, chyba, że noworodek. O, i Stonehenge jest. Tu po środku.
A tak, kamienny krąg, faktycznie, Stonehenge.
No mówił.
Mówił, mówił. Jest. Tutaj jest tajemniczy krąg. A tutaj jest właśnie w tym sercu Stonehenge. Ludzie zostawiają pieniążki. Zostawiliśmy też i my. Słuchajcie, wrzucają je tutaj do dziury. O, prawda? I też te kokardki, które no, u nas są znane z kłódek, prawda? Z kłódeczek. No tak. A tutaj kupę pieniążków. O, tak. No właśnie, każdy życzyłby sobie coś. Ja z tymi życzeniami to mówiłem wam przy babie Wandze, nie? Jak to jest, jak to uważam. A więc zobaczcie sobie tamten odcinek. Nawet ktoś klucze, słuchajcie, zostawił. O, kluczyki do czegoś, prawda? Do czegoś. Także tak. Widzicie, tutaj Agnieszka boi się wejść do środka, bo ona naoglądała się tego serialu, takiego o tych Szkotach, gdzie przez kamienie przechodzili i mówię, Agnieszka, idź tutaj do środka.
Tak. Do XV wieku.
Mówi, nie, nie pójdę. <laughs> No tutaj, jak sobie przypomnę tytuł, bo chwilowo zapomnieliśmy to. Ale był taki film. Znaczy jest, to jest nowość na, już nie, na Netflixie chyba, czy... Przenosili się w czasie, tak?
Cały bardzo fajny serial. Całe perypetie z lat 60., 70.
Tak.
do XVIII, XVII wieku.
Tak, do czasów, kiedy Stany Zjednoczone były kolonializowane. Słuchajcie, no Agnieszka, zapraszam do środka kręgu.
Nie wejdę.
Nie, ona nie chce.
<laughs>
No właśnie.
A więc woli poruszać się w bezpiecznym środowisku.
To będzie chyba ta rodzina. Ta rodzina chyba, bo on pokazywał tam przyklejeni do siebie.
A może i rodzina tak. No są przyklejeni.
Mama, tata.
Tak, i dziecko i pies potem. Więc to jest chyba dziecko. Tu mama i tata.
Zobaczmy. Jest.
Tu dziecko i miał być pies. No to to będzie to.
To jest to.
A i to jest piesek.
<laughs> Pudel powiedział.
Pudel. Tak, dokładnie tak. O, słuchajcie, więc teraz wam to pokazuję. Tu jest pudelek, tu jest dziecko, tu jest tata i tu jest mama. Tacy do siebie przyklejeni, tak? No, pięknie.
Wymowne.
Wymowne. No i może dopatrzyć się też innych kształtów. Tam jest jakiś król chyba.
Mhm.
No, też z kamienia.
Mówił. Samotnik gdzieś.
Samotnik. No.
Wielbłąd.
Tak. Tutaj ten kamień niby z pozoru, właśnie z pozoru niepozorny, ale on około godziny 12 w południe układa się, promienie świata układają się w serce. Troszeczkę widać, nie? Prawda? Tego serca, ale trochę, ale tak nie do końca, bo to jasne w stosunku do tego ciemnego <laughs> powinno być jak serce. No ale powiedzmy, nie? No właśnie.
Widać trochę, widać. Położyć tą butelkę.
A tutaj specjalny kamień, słuchajcie, dwuotworowy. Jeden większy, a drugi mniejszy. O, też.
Jedynie butelkę można przełożyć.
No właśnie.
Przełożyć?
No dawaj.
I co? Woda będzie miała moc urzędową.
Tylko tam praktycznie nie ma wody.
Ura!
<laughs> Bardzo mało.
<laughs> Wystarczy łyk.
Ale dobre.
Wystarczy łyk.
A tutaj, słuchajcie, nie wiem, jaskinia, bunkier pradawny. W każdym bądź razie te ostańce tworzą jakby właśnie jaskinię, tak? No, tutaj zasiadali różni. Tutaj ognisko się paliło, słuchajcie, a tutaj mieszkali, co? No, ciekawe.
Pan coś mówił, że stalaktyty się tworzyły.
Tak, tak. Znaczy nie, on mówił, tutaj ten pan, jak się bilet kupowało, że procesy erozyjne sprawiły, że to no, podobnie się tworzyło, tak jak stalaktyty czy stalagmity w jaskiniach. Wielbłąd nas przywitał jako pierwszy ostaniec i wielbłąd <clears throat> nas żegna. Także cześć, hej.
To może cennik nagrać, komuś się przyda.
No cennik, no to nagramy, ale już mówiłem 5 lewa.
Tu jest. Ale dzieci 3 na przykład i studenty 3.
No tak.
I od 10 do 19:30.
No tak, no to macie.
No to pomachajmy może.
No to hej, cześć.
Hej, hej, hej. <laughs> Cześć.